Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem, kochani, za 20 zł. Wczoraj zakupiłam w kolekturze taki właśnie zestawik za 20 zł. Dostałam, zobaczcie, w takim pięknym etui na 8 marca, na Dzień Kobiet, także fajnie miksik mi tu pani spakowała. A wybrałam sobie coś takiego dla relaksu na weekend. Mamy ekstra linię za 10 zł, 10 razy kasa, szczęśliwe linie i szybkie 50. Także taki miksik na weekendzik sobie przygotowałam. Troszeczkę się tu pobawimy, spędzimy, mam nadzieję, miło czas z wygranymi. Zaraz się wszystko okaże. Zabieramy się w takim razie do drapania. Na początek szybka 50 z numerem 50. Szukamy tych naszych kwot. Na początek mamy 100. Jest 50. No tu już za wysoko. 500 po raz drugi. 50 tysięcy po raz drugi. 4 złote. 2 złote i 2 złote. No niestety nic nam się tu nie powtórzyło w bonusiku worek. Także szybka 50 przegrana. No to teraz szczęśliwe linie z numerkiem 52. I sprawdzamy. Pierwszy z wygrywających symboli to pomarańcza i ananas. I szukamy pomarańcza i ananas. Ok, ananasik jest. Ananasik, pomarańcza. W porządku, chyba wszystko. Dalej mamy tęczę i winogrono. Tęcza i winogrono. No to sprawdzamy. Tęcza, winogrono. Boże, albo nie ma, albo nie widzę. Dobra, jedziemy dalej. Księżyc i banan. Księżyc i banan. Tu są bananki. Jest jeden i drugi. W porządku. <clears throat> Kolejne symbole. Wiśnie i cytryna. <clears throat> Wiśnia i cytryna. Tu są wisienki.
Tak patrzę, ale skromnie naprawdę z tymi symbolami. Dalej pik i trefl. Pik i trefl. Dobra, tutaj jest pik. I tu dwa razy trefl. Raz i dwa. No, kolejne to diament i klucz. Diament jest. Raz, dwa. Tutaj trzeci. Tutaj z kluczykiem. I tu kluczyk. W porządku. No to dalej. Śliwka i słonik. Mamy słonika. Jest śliwka. Tu kolejna. Tutaj. I to by było na tyle. Kolejne symbole, których szukamy, to złoto i podkowa. Złoto tutaj. Kolejne. Złoto i podkowa. Podkowę mamy tutaj. Tutaj. I złoto. OK. No to dalej. Serce i gwiazda. Gwiazdka do góry. Tu mamy gwiazdkę. Serducha nie dali. Ostatnie symbole słońce, kości. Słońce i kości. Słoneczko jest, kości brak. I kończymy dwoma ostatnimi. Biedronka i krab. Krabik jest, biedronka również. Tutaj krabik, tu mamy biedronkę, no ale niestety nas wszędzie poblokowali, także szczęśliwe linie puste, kontrolne mamy różne. No szkoda. Także czas na 10 razy kasa, numer 41 zdrapki. I sprawdzamy. Wygrywające liczby na tej zdrapce to 33, 41, 26 i 39. A mamy 40, 17, 24, 27, 35. No to póki co nie mamy nic. Dalej 32 obok, 28 blisko, 34 obok, 37, I 39, kochani. Na sam koniec wpadła nam tu, już się odkryła piąteczka. Ale jest odcinek uratowany, nie będzie na pusto. Mamy 3 razy S pod 39, 5 zł. No i super. No to cała nadzieja na uratowanie odcinka w ekstraliniach. Ekstralinie z numerem 12. Zobaczymy, czy dołożymy do tej piątki coś. No i sprawdzamy. Szukać będziemy na początek symbolu księżyca i leżaka. Księżyc i leżak. No to sprawdzamy. Tutaj mamy leżak. Zobaczcie, razem z księżycem brakuje nam tylko monety i będzie linia. Leżak z księżycem. Tutaj mamy księżyc. Mamy też leżak. Tu kolejny księżyc. Ok, i co tam dalej? Tak, coś tu jeszcze mamy. Mamy księżyc. Mamy leżak. I tutaj proszę bardzo, raz. No raz. Jeżeli coś pomijam, to przepraszam. Jak nie teraz, to znajdę później. Cytryna i łódź. Szukamy cytrynki i łodzi. I tu do samej góry łódź. Niżej. Tu kolejna. Cytrynka i łódź. Tutaj mamy łódź. Kolejna. I coś jeszcze znajdziemy. Cytrynka jakaś może? No nie widzę. Dobra, jedziemy dalej. Diament i rolki. Diamencik i rolki. Jest diamencik. Diamencik i rolki. Dobra, kolejny diament. Tu jeszcze jeden i kolejny. Dobra, mamy jeszcze tutaj i tutaj. Krzyczcie głośno, jak coś przegapiam. Dobra. Co dalej? Lody i słoneczko. Szukamy, szukamy. Lody i słońce. Tu mamy lody.
Lody i słoneczko. No i dość tak skromnie. Skromnie bardzo. Dobra, dalej krab i motyl. Krabik i motyl. No to tu mamy w jednej linii. Krab i motyl. Tutaj krabik. Tu kolejny. Jeszcze jeden. Mamy to. Kolejny krabik. I tu krabik. No to ostatnie pole takie puste. Może się coś tu rozkręci. Krabik i motyl. Czy na pewno wszystko? Chyba tak. Dobra. Serce i popcorn. Szukamy serduszka i popcornu. Popcorn do samej góry. Serduszko i popcorn. Dobra. Popcorn już tu widzę. I tu mamy popcorn. Dobra. Co dalej? Podkowa i dzwon. No to mamy podkowę. Jest i dzwonek. Podkowa i dzwonek. Jest podkowa. Tu jeszcze jedna. Podkowa i dzwonek. No dobra. Wydrapane. Następnie korona i balony. Korona i balony. Dobra, koronę mamy. Tu mamy kolejną. Korona i balony. Tu mamy koronę. I tu mamy koronę. Dobra. Okulary i rower. Okularki mamy. Tu kolejne. Tu mamy rower.
I jeszcze jeden, tu okularki. No i tutaj mamy rower. Jeden, drugi i okulary. Dobra. Parasol i klapki. Parasol do góry. Jeden mamy. Czy coś jeszcze? Tak, tu jeszcze jeden. I tu klapeczki. No teoretycznie mogłoby coś wpaść, ale mamy 6 symboli do końca. Zobaczymy. Ptak i kwiat. Kwiateczka mamy. Tu kolejny. Tu razem z ptakiem w parze. I co? I tutaj na pomarańczowym jeszcze ptaszek. Tutaj kwiat. No i tu już nie ma nic. Sakwa i słoń. Jest sakwa. I tylko jedna, słonia brak. No i kończymy, kochani, ostatnie dwa symbole. Piłka i kości. Piłka i kości. Jest piłka. Piłka, piłka i kości. Tu mamy kości. Tu jest piłeczka. Tu mamy kości, no ale niestety wszędzie czegoś zabrakło. Także ekstra linie również puste. NH kontrolne z całego miksu, kochani, na 20 zł. Mamy odzyskaną tylko piąteczkę w 10 razy kasa. No ale zawsze to piątka. Odcinek nie na pusto, także cieszy bardzo. Dziękuję, kochani, za dzisiaj. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Do zobaczenia, buziaki, pa!